Dzień dobry, siemaneczko. Pierwszy film chyba to będzie w ogóle z całego tutaj, nie wiem jak to nazwać. Siedlisko to chyba złe powiedzenie, bo siedlisko to by było, jakbym był daleko od sąsiadów, a ja sąsiadkę mam z lewej strony, sąsiadów mam z prawej strony, tamta stodoła to już jest ich. Fajna stodoła, bo, bo taka murowana. A oto moja siedziba moich samochodów, kamperów i mój warsztat przyszły. Pytanie, czy to będzie mój warsztat docelowy? Bo może wy coś podpowiecie. Ekspertem jakimś nie jestem budowlanym, coś tam mniej więcej wiem. Natomiast czy taka stodoła, która jest cała drewniana, nakryta, jak widzieliście, z zewnątrz blachą. O, tam jest dziura. Tam jest dziura. Już pomijając tutaj w ogóle te deski, które przestały istnieć, bo to jest taka część, która no, padał na nią deszcz i mocno operowało słońce. Z tamtej strony jest trochę lepiej, ale też nie jest też idealnie. Ogólnie to dziur za dużo nie ma. Natomiast te belki na górze to jest takie jakieś, wiecie, tam jest takie dziwne łączenie, tam jest takie dziwne łączenie. Pewnie gdyby zmieniać ten dach, a na pewno nadaje się do zmiany, bo ta blacha już nie jest najświeższa, to by to wymagało. No i ściany. Ściany trzeba by było wymienić z tych dech na jakąś blachę albo od razu na właśnie płytę warstwową, tak zwaną płytę obornicką. Tylko czy to lepić, czy to lepiej postawić na tym miejscu albo w podobnym miejscu coś nowego. Może zgłosić na przykład na zgłoszenie, yy, tylko że w tą stronę. Tam się przykleić do sąsiada, do tej komórki, stodoły. Tam mi dzieciaki słychać. Widzicie, no, siedlisko, siedlisko, gospodarstwo, śmieci co niemiara. Tutaj mam, tutaj jest moja część, a tu jest sąsiada. Nie jesteśmy bezpośrednio połączeni, bo to powstało wcześniej, to powstało później. I był tutaj taki daszek, którego oni nie chcieli, nie wiem, rozwalać czy coś, więc jest tak zrobione, jest taka bezsensowna przerwa na trzydzieści czterdzieści centymetrów. Trochę to głupio. No ale tu jest, mamy taki wielki mur. Jest data tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty siódmy, ale nie wiadomo do czego dotyczy. Na pewno nie dotyczy to tej tutaj stodoły. Tu jest tysiąc dziewięćset i właśnie, co to jest za data? To jest tysiąc siedemset osiemdziesiąty drugi.
tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty drugi, natomiast tą datą to nie wiem, co to jest. Nie wiem w ogóle, co, co te daty mają tutaj znaczyć. Teraz yy, na żywo to w ogóle tego nie widać. Na kamerze po prostu to teraz widać dość dobrze. Nie wiem, czemu ta kamera tak dobrze oddaje. Tu są resztki winogrona takiego poucinanego, bo to widać, że to tutaj z dołu to winogrono szło. Ale tam wyżej nadal to winogrono jest. Ono się w ogóle tam ciągnie aż po te leszczyny. Pytanie, czy chcecie więcej takich materiałów nie dotyczących też szczególnie tej stodoły, ale tego, co tutaj mam. Tam mam na przykład takie dziwne domki dla jeży. Nie wiem, nie rozumiem, co to jest. Z tej strony tak to wygląda. Dość dużo tutaj tych gałęzi, które idą na... Nawet leżą, widzę takie połamane te gałęzie na, na dachu. Trzeba by to było poobcinać, pościągać trochę. Na pewno przerzedzić trochę tutaj tą leszczynę. Ona jest fajna tutaj, bo ona trochę cienia tutaj daje z tyłu. Z takiego przyjemnego chłodu. Nie nagrzewa też się tak ta stodoła. Co prawda to jesteśmy teraz po stronie północnej. Z tamtej strony jest strona południowa. To jest data tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty ósmy, ale to są jakieś w ogóle ktoś sobie tak po prostu w tym roku malował. Ta stodoła ma, może się uda gdzieś znaleźć na jakiejś belce coś, yy, powojenne. Lata powojenne, tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty, coś takiego, jak nie nawet wcześniej. Ogólnie świadkowie, którzy tutaj są, yy, babcia tutaj, która mieszka, sąsiedzi obok, jak się wprowadzali sześćdziesiąt pięć lat temu, czyli w, w latach sześćdziesiątych, to to już tutaj stało i to nie było nowe. Więc tak to wygląda. To na pewno jest tutaj, praca mnie czeka z rozwaleniem tego, położeniem. To jest próchno, za-, zapadło się to wszystko tutaj, gdzieś ta belka jakaś główna się poddała, nie była gruba, tak właśnie nie była gruba. Tutaj no to spróchniało po prostu i się to wszystko zawaliło. Tutaj ktoś to ratował jakimiś kijami, jakimiś beleczkami, ale to jest wszystko zawalone. Natomiast też tutaj w środku jest kupę bałaganu, takiego spróchniałego, starego drewna, jakichś takich desek, widzicie, takiego, nie wiadomo co z tym zrobić. Wywozić, spalić, palić, to, to chyba by się paliło nie wiadomo ile lat. No a stodoła jak stodoła, no. Jest drewniana, to, to już widzicie, wiecie, tam przeżarta przez korniki, widzę, ta belka taka dobrze, dobrze podjedzona, natomiast te belki boczne tak wyglądają dość solidnie. Nie mają dziurek, nie są jakoś nadjedzone, pomimo że nie są jakoś mocno zabezpieczone, ale chyba były czymś posmarowane. Tu jest w ogóle jakieś słoma, siano, tam w ogóle jakiś groch suszony wisi, który trzeba pościągać. Tutaj narzucone jakieś śmieci, o, tu jest jakaś ławka, o, to ławkę trzeba będzie wyciągnąć, bo jest lepsza niż tam, która stoi przed domem.
Tu są jakieś w ogóle zastrzały takie jakby dziwne właśnie do tej drugiej konstrukcji chyba. To widzicie, takie, że tak to mogę za-, nazwać zastrzałami, jakieś takie belki, które gdzieś tam wychodzą w tamtą stronę. Tu jest w ogóle jakaś taka dziwna belka i tam są takie belki. Wsporniki takie. Pewnie to jest do poprawy, do... Jak się to zacznie ruszać, poprawiać, to pewnie łatwiej coś postawić od początku, od nowa, nie? Tutaj kupę tych rameczek zrobionych dla tych żyjątek z tych domków tam. Widzicie tutaj coś ciekawego z, ze skarbów? O, jakiś tutaj stara kuchenka, oczywiście kartonik. Czy ja tutaj znajdę jakieś ciekawe skarby? Tu są jakieś... O, tu jest jakiś kredensik stary, jakaś stara lampa, to może być ciekawe. Tam jest jakiś dziwny zbiornik, ale to jest chyba opryskiwacz, tak, to jest jakiś opryskiwacz. Tutaj znowu jakieś zioła wiszą, stare, bardzo stare, jakiś fotel. To jest jakiś balkonik z kółeczkami widzę. Trochę opału, bardzo starego, czyli resztki takiego opału. Tutaj znowu jakieś szmaty, nie szmaty, śmieci, stara beczka, to jakieś pasy klinowe. To nawet chyba wiem do czego, zapasowe. Jakieś znowu stare garnki, śmieci, śmieci. To nie wiem, co to jest za urządzenie. Wiem, że to jest palenisko i jakiś gar na górze. Coś się w tym gotowało, robiło. No, nawet to nie jest takie brudne mocno. Jakaś taka sok do, do soków wielka wirówka. To bimbro raczej to nie wygląda. <laughs> Drabin kilka sztuk. Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta. Znowu beczka. Tutaj wózek inwalidzki, taki dość wiekowy. Dość wiekowy. Znowu jakieś folie, kosze. Tu jakaś stara beczka. Ciekaw jestem, co jest w beczce, bo wygląda na zamkniętą. Aczkolwiek ta szmata na górze, nie wiem, czy ona jest do niej, czy nie. Tutaj nie wiem, czy widzicie jeden z największych zabytków. Pokazuję wam go teraz od dołu do góry. I nie chodzi mi o drabinę. Poznajecie? Widzicie tutaj coś ciekawego? Chodzi mi o to. Tutaj są takie te. Widzicie to? To jest wędka, proszę Państwa. Taki długi bambus. Taki długi bambus. Czy to jest tutaj jakoś nabijane? Wydaje mi się, że to te tulejki, które tutaj jest, że to jest składana wędka z trzech. Taka długa bambusowa. Lata. U, bardzo, bardzo dawno temu.
Zabytek wręcz <laughs> klasy zero. Tu jest taka długa łopata, znaczy łopata, jest taki drążek z taką na górze, widzicie? To się chyba kiedyś kominy za... Yy, tak mi przychodzi na myśl, że to się, wiecie, komin przysłaniało, żeby wypalić palenisko. Tutaj zadymiarki jakieś, tu jest jakaś szafka, która jest owinięta dziwnie. Dawno nikt do niej nie zaglądał. Jest... Dobra, to sobie zostawimy na kiedyś tam. Jak będziecie chcieli, to wam to otworzę. Zobaczymy, co tam jest za skarby. Tutaj daszki do tych domków. Więcej badziewia, tutaj trochę jakieś papy, tam jakiś podbierak bardzo stary i tu bardzo stara maszyna. Do czego to jest? Nie mam zielonego pojęcia. Jakaś muckarka, czy jakieś coś do coś do szatkowania yy, jakiegoś, jakichś plonów, yy, czy też do, to nie jest muckarka, raczej taka, to jest raczej jakaś krajalka do, do jakichś takich chyba rzeczy. Nie widzę tu jeszcze co prawda ostrza, ale domyślam się, że to się tym kręci. Nawet to działa. I tam jakieś jest przełożenie. I tutaj to coś to gdzieś tam robi. Yy, wydaje mi się, że tu jest właśnie jakiś taki, tak, tu jest taki wałek, który jeździ. To czy to wysprzęgla, robi coś? Nie wiem. Jak się tu kiedyś do tego dostanę, to, to zobaczę, czy to działa. A wy możecie pisać w komentarzach, co to za maszyna. Skrzynki, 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 skrzynki. To wszystko do usprzątnięcia. To jakieś stare węże ogrodowe, a to są jakieś ciekawe węże, bo to są węże jakieś strażackie. Tu jest jakaś stara pompa chyba widzę, do wody. Ale to raczej nie działa. No i tak to wygląda. Czy są tu jeszcze jakieś skarby? Tutaj jest jakaś rura, widzę, dość duża, calowa. Calowa, więcej niż calowa. Jakiś skrzynek, tutaj jakieś widły, pewnie jakieś narzędzia też tutaj się jeszcze znajdą. E, tak, jakieś łopaty, jakieś takie rzeczy, ale to wszystko też takie stare, że jak się złapie za to, że to te drążki pozjadane są najczęściej mm, przez korniki, czy też przez jakieś takie zwierzątka, które się żywią takimi drewienkami i już dwoje, dwie pary chyba grabi żeśmy rozwalili, jakąś haczkę yy, i to przy pierwszym, że tak powiem, użyciu. Tam jest coś ciekawego. Takie stare, to jest chyba waga i tutaj też gdzieś waga chyba była, tak, jeśli dobrze pamiętam, tak, to jest waga. To jest taka waga, taka właśnie rolnicza na worki. Wiecie, że tam worek się ziemniaków dawało i tutaj odważnik I to tak miało dziać, działać. Jeszcze jedną gdzieś wagę miałem, ale to gdzieś w komórkach. Jak chcecie, żeby zobaczyć, co jest w komórkach, a jest tych komórek tutaj kilka sztuk, to też yy, zapraszam, mogę wam pokazać, mogę wam to nakręcić, aczkolwiek nie jest to związane z tematyką garażową, ale jest to coś, co przez najbliższe dni, tygodnie, a, naj-, a może i kilka lat będę tutaj starał się e, robić, uskuteczniać. Jest kilka komórek, to nawet jeden garażyk, taki jakby pseudo-garażyk. Tutaj jeszcze w ogóle nie byłem e, i tam jeszcze nie byłem w ogóle. Jesteśmy tu od kilku dni i udaje się trochę walczyć tutaj z roślinnością, z zielenią, bo było tutaj tak i to pokrzyw i wszystkiego. Jak widzicie, ta sterta to jest tylko tutaj stąd, z podwórka. Kamperem sobie stoimy, kem-, kem-, kempingujemy, bo w nim mamy wodę, prąd i tak dalej, wszystko. A w chacie nie ma nic, <laughs> ani prądu, ani wody, ani ten. Ale to też materiał na następny raz. Na razie co? Żegnam się z wami z tego, tej siedziby VanGarage docelowej, tymczasowej, nie wiem jeszcze. Na razie to mam. Jestem właścicielem od, jesteśmy właścicielami od trzech dni. No i zobaczymy, co z tego będziemy strugać. Stodoły zawsze mnie interesowały, zawsze były fajne. Ale czy tutaj da się zrobić na przykład jeden wjazd, drugi wjazd dla kampera, trzeci, tutaj jakiś samochód, wiecie, Fiestę wstawić, Sierrę, czy to w ogóle ma sens, nawet po posprzątaniu, po, po remoncie, przy jakimś oblepieniu tego blachą czy czymś, to dajcie znać, co wy byście zrobili. A może mamy jakiegoś speca tutaj na kanale, który się zna na przykład na drzewie i w województwie mazowieckim mógłby przyjechać, wycenić, yy, zrobić jakąś ekspertyzę tego całego, tej konstrukcji przede wszystkim, czy ona się nadaje do tego, żeby ją tutaj w jakiś sposób zagospodarowywać jeszcze. Brrr. Szerszeń, czy nie wiem, co to za tu fruwa. Tu w ogóle coś pisze. W ogóle sto litrów. Fabryka maszyn rolniczych Chojnów. Gospodarczy. Parnik. Parnik gospodarczy, tak to się nazywa. tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy rok, cena dwieście osiemdziesiąt, dwa tysiące osiemset, masa sześćdziesiąt. No, fajna. Dobra. Tyle z mojej strony. Dzięki za obejrzenie. Jak się podobało, możecie zostawić, tak jak zawsze. No i zachęcam do komentowania w sprawie tych wszystkich pytań, które tutaj, e, Was zapytałem. No i dzięki. Cześć.